Kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnym materiale. Tym razem z cyklu Pierwsze wrażenia postaramy się przedstawić Wam dwa fragmenty gameplayu z Tomb Raider, czyli najnowszej odsłony przygód Lary Croft, która swoją premierę ma mieć 5 marca. Jeszcze nie wiem dokładnie, kiedy materiał ten pojawi się na stronie. Będzie to albo w przeddzień premiery, albo w dzień premiery. No ale będziecie mogli sobie w każdym razie zobaczyć, jak gra prezentuje się, zobaczyć jej najważniejsze właściwości. Chcemy po prostu pokazać Wam, jak wygląda gameplay, to, że jest tym razem mamy do czynienia z dość otwartym światem, no i ogólnie jak gra prezentuje się. Może bez zbędnego wstępu powoli zaczniemy puszczać materiał. Najpierw obejrzycie, myślę, że to jest tak z pół godziny po rozpoczęciu gry. Mieliśmy pokazać Wam sam początek, natomiast stwierdziliśmy, że nie ma to sensu, ponieważ widzieliście już go po prostu na E3.
These are fascinating.
Jest to fragment, który doskonale wszyscy widzieli już na wszelkich zwiastunach.
I've seen these before. They must be ritualistic.
Zobaczycie dwa fragmenty, jeden w wersji angielskiej, drugi w wersji polskiej.
This female image is particularly interesting.
Może przez chwilę posłuchajmy angielskiego dubbingu.
Looks like it was made quite recently.
Yes, by those islanders, no doubt. Judging by the wrecks out there, they were once like us. Survivors. <laughs> Remarkable.
Yes, well, let's hope we don't become murderers too.
See if you can work the other one.
<sighs> The handle's missing.
Together.
Oh, shit. It won't take the force. I'll have to find something sturdier to turn it with.
Must be something around here we can use. Incredible.
Ok, wracamy do gameplayu. Tutaj Lara musi znaleźć trochę drewna, żeby rozbudować swój przyrząd, dzięki któremu będzie w stanie odpalić dźwignię. Jak widzicie, można sobie podpalić pochodnie i pobiegać trochę z nią. A teraz wcisnąłem jeden z przycisków bocznych na padzie, dzięki którym podświetlają się jakieś kluczowe przedmioty czy też skrzynie, z którymi możemy wejść w interakcję. Tutaj, jak widać, jeszcze tej skrzyni nie da się otworzyć, ponieważ Lara nie posiada odpowiedniego przyrządu. Tutaj z kolei możecie zobaczyć, jak wygląda mapa tego obszaru. Prawdę mówiąc, mimo że mamy do czynienia z otwartym światem, tak naprawdę gra dzieli się na sekcje. Jakby przemierzamy wyspę, w której zwiedzamy kolejne obszary, natomiast są one oddzielone od siebie korytarzami. Tutaj mamy z kolei atak wilków. Jakby nie stanowią one większego wyzwania, chociaż czasami potrafią zaskoczyć. Jak widzicie, główna bohaterka dysponuje już łukiem, który zdobyła dość wcześnie, praktycznie na samym początku gry.
Tutaj przed chwilą też oprawiła wilka. Tak naprawdę trzeba, znaczy trzeba, w sumie nie trzeba tego robić, ale dzięki temu zbiera kolejne doświadczenie i przydatne punkty, które przydadzą się w dalszej części zabawy.
Another shrine.
Ok, szukamy przydatnych rzeczy.
Who are they worshipping?
Jeszcze raz biorę sobie pochodnie. Tutaj będzie można to podpalić. Ok, i rozbić, czymś sobie Lara pozyska
This'll work. Just need a bit more.
trochę potrzebnego surowca. Jak widzicie, ja staram się trochę eksplorować ten poziom. Tutaj nie koncentruję się tylko i wyłącznie na wykonaniu zadania. Chcę sobie pozwiedzać. Przy okazji i wy możecie zobaczyć, że jest świat dość otwarty. Twórcy swoją drogą poukrywali na nim sporo sekretów, zatem dla fanów zaliczania gier na 100% na pewno będzie tutaj sporo roboty.
Right, that should do it. Let's see if I can fix this axe.
Możecie też przy okazji poniekąd zobaczyć, jak prezentuje się oprawa graficzna i wygląda to naprawdę dobrze. Można powiedzieć, że twórcy wyciskają wszystko, co się da z konsol. Akurat prezentowana wersja pochodzi z Xboxa 360. Jest to wersja angielska. Niestety na tej konsoli, jeśli kupicie grę w Polsce, z polskiej dystrybucji, będziecie mogli posłuchać jedynie polskich dialogów. Jest to pewnego rodzaju minus. Akurat ta wersja, którą tutaj sprawdzam, nie pochodzi z polskiej dystrybucji.
Right, that should do it.
Później pokażę Wam także polską wersję. Warto dodać, że w wersji na PS3, jako że napęd Blu-ray dysponuje większą pojemnością, udało się upchnąć kilka wersji językowych, zatem będzie można na przykład chociażby włączyć sobie grę po angielsku z polskimi napisami. Niestety na Xboxie tego udogodnienia nie ma. Jak widzicie, trochę sobie eksploruję mapę. Tutaj biegają różnego rodzaju zwierzęta. Na początku samej gry, gdy Lara wylądowała samotnie na wyspie, była przemoczona,
Numbers. Some kind of coordinate.
było jej zimno, była głodna.
Did someone want these to be found?
Musiała znaleźć jakieś pożywienie, trzeba było zapolować na jednego z takich jeleni i później go oprawić. Natomiast w późniejszej części, a mam za sobą mniej więcej, tak myślę, że ze 2 godziny, nie trzeba było tego robić, zatem raczej nie wydaje mi się, żeby gra wymuszała na nas poszukiwanie pożywienia co chwilę.
Lara's having a crisis of confidence, so
Tu mamy jeden ze znalezionych pamiętników, może nie będziemy go tym razem słuchać. W drugim fragmencie gameplayu pokażę Wam fragment z polskiej wersji językowej, gdzie będzie można ocenić przy okazji jakość dubbingu.
Japanese Noh actors could tilt their head.
No tutaj Lara znalazła jeden z sekretów, a przy okazji zaatakowały ją ponownie wilki. Tutaj jeszcze muszę sobie radzić z łukiem. Z czasem oczywiście główna bohaterka zyska dostęp chociażby do pistoletu wkrótce po tym poziomie. Takie krople pojawiające się na ekranie mają symbolizować krew. Szczerze mówiąc, średnio to wyszło i nie wiem, czy było sens brudzić w ten sposób ekran. Ani to realistyczne, ani efektowne. Natomiast jak widzicie, eksploracja mapy, nie wiem, trochę przypomina mi, szczerze mówiąc, przypomniała Metal Gear Solid 3, takie pierwsze miałem skojarzenie, chociaż oczywiście dużo też twórcy ewidentnie czerpali z Assassin's Creed, także widać wiele inspiracji chociażby serialem Lost. No jak sami widzicie, ja tutaj trochę zwiedzam tą mapę, nie biegnę od razu tam, gdzie powinienem, natomiast już powoli będę się kierował do celu. Jeszcze tylko odwiedzę obóz, jak zobaczycie za chwilę, tego rodzaju, jeśli natkniecie się na jakieś ognisko, można tutaj spożytkować to, co się zebrało do tej pory. Tutaj, jak zobaczycie, możemy rozbudować to narzędzie, dzięki czemu za chwilę będziemy mogli popchnąć dźwignię, a także chociażby otwierać niedostępne wcześniej skrzynie. No i narzędzie zostało wzmocnione. Tutaj z kolei przed chwilą widzieliście menu Skills. Tutaj również można rozbudowywać umiejętności Lary i chociażby powodować to, że główna bohaterka będzie zbierała więcej surowców ze skrzyń znalezionych. Oczywiście tutaj będzie można rozbudowywać umiejętności jedynie po tym, jak się wykona jakieś główne zadania. Dzięki temu bohaterka zyskuje takie punkty umiejętności i można w ten sposób spożytkować je na coś, jakoś rozbudować umiejętności Lary. Co chwilę też można natknąć się, jak widzicie, na strzały, dzięki którym można uzupełnić zapasy, powiedzmy w cudzysłowie, amunicji. No i ponownie mamy do czynienia z wilkami. No w tym poziomie, nie wiem, prawdopodobnie one pojawiają się losowo co jakiś czas. I jeszcze tutaj postanowiłem, że wrócę się do pierwszego obozu, z którego zaczynałem swoją wędrówkę w tym poziomie. Jest to kawałek drogi.
No, w sumie nie tak znowu daleko. Chcę spróbować tutaj otworzyć tę skrzynię, która wcześniej była zablokowana. Natomiast wygląda na to, że tutaj nic specjalnego nie znalazłem. Zatem już będę wracał powoli wypełnić zadanie, jakie Lara miała teraz do wykonania. Czyli przede wszystkim wzmocnić swoje narzędzie i później otworzyć zamknięte drzwi. Jak widzicie, animacja głównej bohaterki jest bardzo dobra. Wszystko swoją drogą jest bardzo płynne. Świetnie wygląda. Nowy design, wygląd Lary jest kwestią sporną, natomiast mi przypadł do gustu, szczerze mówiąc, chociaż
All right, Lara. Shall we give it a go then?
Let's do this, Doctor.
na samym początku miałem mieszane uczucia.
You're ready.
Okej, i mamy możliwość teraz otworzenia drzwi. I na tym będę chyba ucinał ten fragment gameplayu, w którym mogliście zobaczyć kilka scen po angielsku.
That female figure on the gate. Given the age of the symbols, it could be the Sun Queen.
Himiko. Are you sure you're not channeling Sam, Dr. Whitman?
Well, there's no doubt Himiko had power. Some say it's shamanistic, elemental.
A woman wields that much power, and sooner or later it gets called witchcraft.
We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational. We still have much to learn about the world.
<sighs> You sound like my father.
It could be one hell of a story, Lara.
Okej, zapoznaliście się już z tym, jak prezentuje się angielska wersja. Teraz przejdźmy do nieco dalszego fragmentu gry, gdzie już możecie zobaczyć, jak prezentują się dialogi po polsku.
Dam radę.
Tutaj w rolę Lary wcieliła się Karolina Gorczyca, która wywiązała się z zadania, myślę, że dobrze. Jakoś może super bym tutaj nie popadał w jakiś wielki zachwyt, bo czasami można się przyczepić. Natomiast ona wykonała swoją robotę należycie. Przyczepić zdecydowanie bardziej można się do postaci takich drugoplanowych bądź wręcz trzecioplanowych, typu strażnicy. Oni już na pochwały raczej nie zasługują. Często teksty są sztuczne i potrafią rozdrażnić. Tutaj zobaczmy, co za chwilę się wydarzy.
Rot? Rot.
Rot, już idę!
Tu będzie kawałek scenki przerywnikowej, zatem posłuchajcie i obejrzyjcie, jak to wszystko się prezentuje.
Dzięki Bogu żyjesz.
Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Miło cię widzieć.
Wybacz, twoja noga jest w strasznym stanie.
A nie, tylko tak wygląda.
A masz jakieś wieści o innych?
Żadnych.
Chwila, co ty robisz?
Wilki zabrały mi prowiant, a razem z nim nadajnik z szalupy. Jeżeli go nie znajdziemy, nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Ale ty potrzebujesz bandaży, morfiny.
Wszystko jest w plecaku.
Szlak.
Otóż to. Chodź tu. Chodź tu.
O nie. Nie, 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 nie! Nie! Ani mi się waż, draniu. Okej, okej. Dzięki Bogu żyję. Ślady wilków. Boże, co ja wyprawiam? Ach, rzeczy Rota muszą gdzieś tam być.
No i okej, mamy kolejny cel do wykonania. Tutaj jak widzicie, w każdej chwili wciskając L1 bądź też LB można podświetlić sobie, gdzie znajduje się aktualnie cel. Można też w każdej chwili odpalić sobie mapę. Tutaj widzicie obszary już przemierzone przeze mnie. Jest to w sumie początek gry. Myślę, że nie wiem, gdzieś półtorej godziny, 2 godziny od rozpoczęcia, może nawet mniej. No i dobra, biegniemy przed siebie. Zwróćcie swoją drogą uwagę na dużą szczegółowość otoczenia, bardzo fajnie wykonane efekty atmosferyczne. No i to przede wszystkim, że bardzo dużo jest tutaj rzeczy do eksploracji, bardzo dużo obszarów do eksploracji. Można się pobawić, poszukać sekretów. Nie jesteśmy tak bardzo prowadzeni za rączkę jak chociażby w poprzednich częściach, czy też w innych grach tego typu.
Choć też trzeba przy okazji powiedzieć, że najnowsza część Lary i tak jest najbardziej przystępna. Tak naprawdę zagadek jakoś specjalnie trudnych tutaj nie ma, natomiast i tak wszystko się zalicza z dużą przyjemnością. Tutaj spróbujemy wskoczyć na dachy, prawdopodobnie tędy będzie można dostać się wyżej. Tam widzę, że już się świeci coś sekretnego, zatem pobiegniemy.
Ruiny. Z okresu Kamakura. Czy to wszystko należało do Yamatai?
Do poprzednio wymienianych przeze mnie tytułów, w których tutaj widać inspirację, na pewno też można doliczyć Uncharted, jakby nie było swego rodzaju jakieś takie efektowne momenty zapożyczono właśnie z produkcji Naughty Dog.
Po 2 tygodniach zaszczycono mnie w końcu audiencją u jej wysokości Himiko z Yamatai. Muszę wyznać, iż różni się ona od wszystkich kobiet, jakie dotąd spotkałem. Piękna, lecz nieprzenikniona. Rzekłbym, że wyrachowana.
Tutaj, jak widzicie, jeśli znajdziecie jakiś dokument, można go nie tylko przeczytać, ale także posłuchać jednego z aktorów podkładających głos.
Otacza się swoimi kapłankami słońca, nie ma przy niej mężczyzn z wyjątkiem generała jej armii. Kiedy spotkałem się z nią, zdałem sobie sprawę, że jest zupełnie inna, niż się wydaje. Mój pan przysłał mnie tu, bym ją szpiegował, bym ocenił siłę jej wojsk, ale teraz czuję, że to ona ocenia mnie. Możliwe, że mój pan nie docenił zagrożenia ze strony Yamatai. Choć nie jestem w stanie oszacować prawdziwej potęgi jej burzowej gwardii, ogarnia mnie przekonanie, iż ze Słoneczną Królową nie należy igrać.
Sami ocencie, jak wypada polska wersja językowa. Według mnie jest w porządku, ale też jakiegoś szaleństwa raczej się nie powinniście spodziewać pod względem jakościowym. Jak już mówiłem, jakby zdenerwować mogą głównie postacie jakby nieważne dla fabuły. Głównie przeciwnicy potrafią rzucić jakiś głupi tekst, których tacy ludzie na polu bitwy nigdy by nie rzucili. No ale oczywiście to jest tylko moja opinia. Generalnie cała polska wersja językowa wypada bardzo dobrze, natomiast szkoda na przykład, że na Xboxie nie można odpalić również angielskiej, jeśli się kupi już grę w polskiej dystrybucji. No tu jak widzicie, można się też natknąć na drobne bugi, natomiast jest to standard w grach akcji. No i biegniemy sobie do góry.
Co jakiś czas można oglądać właśnie takie efekciarskie sceny. Tutaj myślałem, że znajdę coś więcej, jakiś sekret, natomiast nic specjalnego tu nie było. Więc będę biegł dalej w górę. Tu już różniąca się ściana od pozostałych. Jestem pewien, że tam będzie można się wspiąć. Natomiast na razie nie jest to możliwe. Zapewne trzeba znaleźć jakieś narzędzie. No i biegniemy dalej. No nie wiem jak na was, ale na mnie oprawa wywarła bardzo duże wrażenie.
Wszystko jest w środku.
Oczywiście pecetowcy pewnie mogą narzekać, że może jeszcze spodziewali się czegoś lepszego, natomiast pamiętajmy, że prezentuję grę w wersji na Xboxa 360, a jak na możliwości odchodzących już powoli konsol obecnej generacji, jest to bardzo wysoki poziom.
No to idziemy.
Myślę, że to spokojnie jedna z najpiękniejszych gier zarówno zresztą na konsoli Microsoftu, jak i na PS3.
Przyszłam tylko po bagaż. Nic więcej.
Gra stara się budować co jakiś czas atmosferę grozy. No tak średnio jej to wychodzi, ale klimat całej opowieści jest bardzo fajny, przynajmniej na razie.
Dobra. Muszę z tym wracać do Roka.
Nie wiem jak w dalszej części gry. No tak, mamy tutaj, jak sami widzicie, drobną sekwencję Quick Time Event. Wilk zaatakował z zaskoczenia. Jeszcze właśnie co do tych sekwencji QTE, to muszę powiedzieć, że
Małe włosy.
bywają nawet dość trudne, to znaczy trzeba reagować bardzo szybko, tutaj nie ma miejsca na błąd. Jedna chwila i Lara może zostać unicestwiona. Swoją drogą wiele to tak naprawdę nie zmieni, bo gra pełna jest checkpointów, to znaczy nigdy się tutaj nie powtarza dłuższego fragmentu. No tutaj jak widzicie z zebraną apteczką muszę wrócić na dół, ale jeszcze postanowiłem, że sobie sprawdzę kawałek mapy. Tutaj te symbole po prawej stronie na ścianie, może uprzedzę trochę fakty, prowadzą do grobowca. Jest to taka forma misji pobocznej w najnowszej Larze, Tomb Raiderze. Nie trzeba tego wykonywać, ale myślę, że warto, bo prezentuje się to ciekawie. Najczęściej trzeba jakąś zagadkę rozwiązać. Całkiem fajna rzecz. Myślę, dla fanów poprzednich części. No i dobra, lecimy sobie na dół. No i pewnie będziemy już powoli kończyć ten materiał. Może mogliście zobaczyć fragment gameplayu, zobaczyć, jak najnowsza część się prezentuje. Oczywiście weźcie poprawkę na to, że jest to dopiero początek gry. Tam z czasem na pewno się rozkręci, będzie więcej akcji. Natomiast mi osobiście nawet niespecjalnie tego potrzeba. Ja uwielbiam eksplorację, łażenie po takich dużych, ładnie zaprojektowanych poziomach, szukanie sekretów. To jest to, na co czekam w każdym Tomb Raiderze, a akcja czy też strzelanie powinno być tylko dodatkiem.
Okej. Trzeba cię połatać.
No okej, będziemy już powoli kończyć naszą pierwszą zajawkę z Larą Croft. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co myślicie o najnowszym Tomb Raiderze, czy zamierzacie go kupić, czy raczej wstrzymacie się póki co i poczekacie na obniżkę ceny. Moim zdaniem warto, no gra zapowiada się bardzo dobrze, zbiera bardzo wysokie oceny i co tu dużo mówić, jest to bardzo udany powrót tej słynnej serii, która przez kilka ładnych lat odpoczywała.
No, nieźle.
Póki co dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem.
Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?